Dzień dobry Państwu, witam w nowym roku i życzę wszystkiego najlepszego, chociaż rok zaczyna się jak u Hitchcocka od trzęsienia ziemi i wygląda na to, że napięcie będzie rosnąć. No, mówię oczywiście o zamieszkach na Kapitolu, o tragicznych zdarzeniach, o ataku zwolenników Donalda Trumpa zakończonym ofiarami śmiertelnymi, absolutnym chaosem i absolutnym na skalę światową, nie mającym precedensu zagrożeniem dla amerykańskiej demokracji, po którym Partia Republikańska będzie się musiała odciąć, jak zgodnie twierdzą komentatorzy, od Donalda Trumpa, albo czeka ją rozłam i być może największy kryzys od wielu, wielu lat, jeśli nie od dawna. Z uwagą śledziłam komentarze przywódców światowych, ponieważ w takich sytuacjach komentarze oczywiście świadczą o tym, w jakiej kondycji jest demokracja krajów, tych przywódców, którzy owe komentarze wygłaszają. No i niestety komentarzem naszego prezydenta polskiego, prezydenta Andrzeja Dudy, jestem bardzo rozczarowana. Prezydent Andrzej Duda poleciał tekstem Kremla. Prezydent Andrzej Duda wypowiedział się dokładnie tak, jak dzień później wypowiedziała się rzeczniczka MSZ Rosji, czyli to jest wewnętrzna sprawa Ameryki. Dla młodszych widzów, którzy nie pamiętają, a może i ludzie w moim wieku nie pamiętają albo zapomnieli, tak właśnie wypowiadają się zawsze satrapowie. To jest stały tekst podręczników propagandy, to bardzo charakterystyczne, tak się wypowiadano zawsze w Rosji za Stalina. To jest wewnętrzna sprawa Rosji, to jest wewnętrzna sprawa kraju, imperialistyczne kraje nie mogą się w to mieszać. To był ten tekst. W tej chwili on został zaimplementowany przez satrapów, przez dyktatorów i to jest bardzo charakterystyczne, że kiedy dzieje się coś, co zagraża demokracji, wyłącznie dyktatorzy i satrapowie tak się wyrażają. Było mi wstyd za tę wypowiedź prezydenta, ale jeszcze bardziej od tego wstydu, bo w sumie wstydzić się należy tylko za rzeczy, za które jest się odpowiedzialnym. No nie ma się co wstydzić za rzeczy, na które się nie ma wpływu oczywiście i za postępowanie innych ludzi. Mówię, że było mi wstyd w takim sensie obywatelskim, jako obywatelce, ale jeszcze bardziej od tego, że było mi wstyd, jestem zmartwiona. Jestem tym zmartwiona tak naprawdę od kilku lat, o czym zaraz powiem, ale to się nasila. Mówię o tym, że najważniejsi polscy politycy, tak się składa, że są to politycy z PiS-u, nominowani przez PiS, mianowani przez PiS, albo wręcz działacze PiS, czy posłowie PiS, czy byli posłowie PiS, tak jak prezydent Andrzej Duda, realizują politykę Kremla.
Bardzo mi przykro to stwierdzić i bardzo bym chciała, żeby opozycja mówiła o tym głośniej, ale taka jest prawda. W Polsce jest realizowana polityka Kremla. Tak jakbyśmy byli kremlowską prowincją od początku rządów PiS. Wbrew skrajnie antyrosyjskiej, zupełnie teoretycznej retoryce tej partii, bo w słowie, w gębie, w mediach oni są teoretycznie antyrosyjscy, co jest moim zdaniem tylko zasłoną dymną dla głębokiej prorosyjskości PiSu. Czyny świadczą o tym, że PiS realizuje politykę Kremla. Realizuje ją nie tylko w wypowiedziach, takich jak Andrzeja Dudy, ale realizuje ją przede wszystkim w czynach. I to jest martwiące, i to jest bardzo niepokojące. I ja myślę, że służby, gdyby istniały, oczywiście nie istnieją, bo rozmontował je Antoni Macierewicz, ujawniając źródła polskiego wywiadu, ale także agentów wywiadu, ich dane, po prostu pozbawił polski wywiad wiarygodności i zębów na kolejnych 40 lat. Ale gdyby istniał polski wywiad, to by się tym zainteresował, bo coś tu jest bardzo nie w porządku, jeżeli najwyżsi politycy w państwie, najwyżsi rangą działają na szkodę tego kraju. Moim zdaniem, nie mówię teraz o wypowiedzi prezydenta Andrzeja Dudy, zaraz powiem, o czym mówię, ocierając się o zdradę stanu, po prostu, działając na szkodę państwa. Ale najpierw o tych reakcjach. Nawet bardzo powściągliwi dyplomaci do tej pory, sekretarz generalny NATO, premier Szwecji, Boris Johnson, wszyscy praktycznie politycy europejscy, powściągliwi dotąd niemieccy politycy jednoznacznie powiedzieli, to jest wina Trumpa, to co się stało. To jest straszne, to jest niebywałe, to jest niemożliwe, tak nie może być. I to jest wina Trumpa. Polityczną odpowiedzialność za to, również za śmierć ludzi, 4 osób, ponosi Donald Trump. I w tym samym czasie prezydent Andrzej Duda wydaje oświadczenie, że to, co się dzieje w Ameryce, to wewnętrzna sprawa Ameryki. Jestem po prostu, proszę Państwa, w szoku i to prawdopodobnie po mnie widać. Mam tutaj nawet przed sobą premier Irlandii, wszystkie wypowiedzi polityków i niestety europejskich, i niestety Andrzej Duda bardzo niechlubnie i bardzo rosyjsko się od tego odcina. Tylko rzeczniczka MSZ Rosji, tylko MSZ rosyjskie wypowiedziało się dokładnie, identycznie w takim duchu jak Andrzej Duda.
Proszę bardzo, cytuję. To wewnętrzna sprawa USA, powiedziała rzeczniczka MSZ Rosji. Przy czym zwracamy uwagę, że system wyborczy w USA jest archaiczny, nie odpowiada współczesnym demokratycznym standardom, umożliwiając naruszenia. Czyli wykorzystanie jeszcze oprócz skandalicznych słów o wewnętrznej sprawie USA, wykorzystanie tego, co się tam stało, do ataku na Amerykę w zupełnie innej sprawie, do ataku też na pewnych oponentów politycznych. Zresztą to samo dzieje się w Polsce, bo TVP Info, która muszę powiedzieć jest obrzydliwie już nie do zniesienia propagandowym szambem, zawsze była, ale w tej chwili to naprawdę już się przelewa, robi dokładnie to samo. Tam się pojawiają wypowiedzi porównujące szturm na Kapitol z protestami opozycji po łamaniu prawa przez PiS. Wyobrażacie sobie Państwo? Ja uważam, że TVP zasługuje na zaoranie, kiedy PiS odejdzie od władzy. Ci ludzie, którzy tam pracują, powinni być dyscyplinarnie zwolnieni i do końca życia stracić prawo wykonywania zawodu dziennikarza, którego zresztą nie wykonują. Może jakaś licencja dziennikarza by się kiedyś przydała w demokratycznym państwie, chociażby po to, żeby móc pozbawić. Tak, to jest mój kubek z Radia Nowy Świat, znacie go Państwo i mam dobrą kawkę tym razem. Muszę Wam powiedzieć, że to jest to, co robi TVP, to jest dokładnie to, co robi Kreml w tej chwili. Czyli właśnie nie dość, że wypowiada się skandalicznie, dokładnie tak samo jak Kreml, to jeszcze wykorzystuje sytuację w Ameryce do rozgrywania tutaj jakichś swoich wewnętrznych sprawek, rozprawek z opozycją. Tak to wygląda. Niestety jest też tak, że politycy PiSu, i dlatego mówiłam wcześniej, że to się ociera o zdradę stanu, realizują tak naprawdę pełną gębą politykę Kremla. Wystarczy oczywiście spojrzeć na wypowiedzi, tak jak tutaj jest wypowiedź dotycząca Ameryki tak naprawdę, wystarczy spojrzeć na wypowiedzi dotyczące praw kobiet, praw gejów i lesbijek, osób LGBT, na wypowiedzi broniące Kościół. Nawet w sytuacjach, kiedy Kościół dopuszcza się przestępstw, takich jak pedofilia i krycie pedofilii. Przedstawiciele Kościoła dopuszczają się w skali systemowej takich przestępstw. To jest dokładnie to, co robi Rosja. Kreml również trzyma sztamę z cerkwią i również cerkiew wspiera Putina, tak jak tutaj Kościół katolicki wspiera rząd, więc nawet w takim nieco dalszym tutaj rysie politycznym jest podobieństwo. Kiedyś chyba tylko Tomasz Siemoniak, jedyny polityk opozycji, którego słowa tak wyraźnie pamiętam, zwrócił bardzo wyraźnie uwagę na to, że, oj, przepraszam, muszę coś zrobić, zwrócił bardzo wyraźnie uwagę na to, Że jest rosyjska doktryna wojskowa, kiedyś to była doktryna szefa sztabu generalnego Rosji, z tego co pamiętam Gerasimowa, teraz już jest inna doktryna rozbudowana, dotycząca wojny hybrydowej, wojny online, niewidzialnej wojny tak zwanej, prowadzonej przez bardzo, bardzo sprawne rosyjskie służby na terenie całego świata, na terenie Polski, Europy zwłaszcza. Rosjanie mają swoje strategiczne cele, grają na osłabienie Unii Europejskiej, na wzmocnienie swoich wpływów w regionie, dawnym ich regionie, czyli tutaj w Polsce między innymi. I realizują i mają cele długofalowe w przeciwieństwie do krajów, kraików takich jak Polska, które nie mają żadnych celów, a jeśli już to bardzo doraźne, polityczne, krótkofalowe. I Tomasz Siemoniak zwrócił uwagę na to, że niszczenie elit, pisanie historii od nowa, skłócanie społeczeństwa, podkopywanie instytucji państwa, poddawanie w wątpliwość sposobu i sensu działania wolnych sądów, niszczenie autorytetów, niszczenie elit, takich jak nauczyciele, sędziowie, niszczenie wolnego dziennikarstwa, łamanie konstytucji, podważanie w ogóle zasadności zachowywania się zgodnie z prawem. To wszystko dokładnie punkt po punkcie, paragraf po paragrafie realizuje rosyjską doktrynę wojenną. To nie jest już nawet kwestia publicystyczna, że możemy sobie publicystycznie, proszę Państwa, mówić, że tak uważamy, że to jest nasz pogląd. Nie. Istnieje rosyjska doktryna wojenna, którą można wziąć i sprawdzić punkt po punkcie, że władze polskie dokładnie to robią i robią to sposobami, no, dokładnie zalecanymi przez rosyjski sztab generalny, czy też szefostwo służb jako najlepsze, najbardziej efektywne, oczywiście. Jednym z bardziej efektywnych sposobów zaś wywierania wpływu na kraje, na które chce się wywrzeć wpływ, na społeczeństwa, na które chce się wywrzeć wpływ, jest skłócanie ich. I to również jest napisane w rosyjskiej doktrynie wojny hybrydowej. To jest bardzo sprytne, ponieważ Rosjanie nie dążą do tego, żeby narzucić na przykład społeczeństwu polskiemu tę czy inną ideologię. To w ogóle nie o to chodzi. To nie chodzi o to, że Polacy myślą tak, a Rosjanie chcą, żeby myśleli inaczej. Na przykład Polacy chcą aborcji na życzenie, a Rosjanie chcą Polaków przekonać nie. To jest jeszcze bardziej sprytne i genialne tak naprawdę w swojej prostocie. Chodzi o to, żeby Polaków skłócić, żeby podrzucać tematy, które sprawią, o co nie trudno oczywiście, że Polacy rzucą się sobie do gardeł. Ponieważ zapanuje chaos, a jeżeli w kraju panuje chaos, jeżeli trwa wojna wszystkich ze wszystkimi, jeżeli społeczeństwo jest skrajnie skłócone, zantagonizowane, ba, po prostu nienawidzące się, bo to już nawet nie są kłótnie, to jest nienawiść, to są głębokie do trzewi podziały kłócące żony z mężami, rodziny, braci z siostrami, są rodziny, w których ludzie ze sobą nie rozmawiają już w tej chwili w Polsce. Są ludzie, którzy nie odzywają się, nie rozmawiają ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi z powodów politycznych. To są bardzo, bardzo głębokie, sięgające aż do dna, aż do nienawiści podziały. No i niestety na tym to polega. Wszystko się do tego nadaje. Temat aborcji super, szczepionki fantastycznie, szczepienie przez 18 osób, 18 właściwie, bo płci obojga aktorów, super. Nieważne, czy jesteś za, czy przeciw, nieważne, czy jesteś szczepionkowcem, czy antyszczepionkowcem. Nieważne, czy wierzysz w pandemię, czy nie wierzysz w pandemię, czy jesteś za PiS, za PO, czy uważasz, że w Smoleńsku był zamach albo nie, czy uważasz, że wrak należy sprowadzić albo nie. To jest nieważne. Ważne, żebyśmy my, Polacy, się o to kłócili. To jest taki nadrzędny rosyjski cel umożliwiający dezinformację. Skłócone społeczeństwo jest podatne na manipulacje, naprodukowane tonami przez Rosję fake newsy, fałszywe informacje, podrzucane tematy zastępcze, kierowanie opinii publicznej w drugą stronę. Jesteśmy bezbronni jak dzieci, kiedy jesteśmy emocjonalni i w stanie skłócenia. I o to Rosji chodzi. I PiS tę politykę realizuje, co moim zdaniem jest zdradą stanu. I moim zdaniem trzeba by było zbadać bardzo poważnie i bardzo serio to mówię. I pewnie przydałaby się do tego komisja śledcza, tylko no nie ma komu jej w tej chwili powołać, nie ma komu jej zrobić i nikt tego nie zrobi w sposób rzetelny. Moim zdaniem przydałaby się komisja śledcza do badania wręcz rosyjskich wpływów w polskim rządzie, w polskim parlamencie, no bo oczywiście jestem pewna, że takie istnieją, zresztą istnieją w całym świecie, są na ten temat raporty, więc Polska byłaby jedynym krajem, w którym nie ma rosyjskich wpływów na szczytach władzy. Ja myślę, że jest dokładnie odwrotnie, że nie tylko są, ale że Polska jest tak obsadzona tymi agentami wpływu, szpiegami i ludźmi uplasowanymi w różnych ośrodkach władzy, że przerazilibyśmy się, gdybyśmy znali skalę tego, tak sądzę, a Polska jest bezbronna, ponieważ nie ma żadnych służb, które by to w wiarygodny sposób mogły sprawdzić, niestety. Pamiętacie ustawę o IPN? Pamiętacie tę historię? To też była rzecz bardzo po linii wpływów Kremla. Pamiętacie awanturę o praworządność niedawną? To też była realizacja celu Kremla. Wszystko, co robi PiS praktycznie, nie potrafię wymienić jednej rzeczy, którą zrobiłby PiS z takich większych, a nawet i mniejszych posunięć, która nie realizowałaby nadrzędnych celów polityki Kremla. Myślę, że to jest tak przerażające i tak niepokojące, że to powinno być cały czas wałkowane, omawiane w naszych mediach. No ale właśnie, jak dochodzimy do mediów, jednym z realizacji celów polityki Kremla jest także Wyrwanie zębów niezależnym mediom. Wiadomo, że w tym wszystkim, co opisałam, niezależne media przeszkadzają bardzo, ponieważ przy dociekliwych dziennikarzach demaskujących takie właśnie poczynania polityków władzy, realizacja polityki Kremla jest niemożliwa. Niezależne, dociekliwe, głośne, komentujące, śledcze również dziennikarstwo wyrywa zęby tej polityce Kremla, ponieważ uświadamia ludzi, ponieważ ludzie przestają żyć w chaosie, o który Kremlowi, PiSowi niestety również bliźniaczo chodzi. Ludzie zaczynają mieć wiedzę i świadomość, a wiedza i świadomość nie sprzyja celom Kremla. No, w mętnej wodzie najłatwiej się łowi ryby. Więc Kremlowi i PiSowi także, tutaj cały czas te dwie linie idą bliźniaczo, zależy na tej mętnej wodzie. Niezależne dziennikarstwo sprawia, że woda nie jest mętna, rozjaśnia. No i co, proszę Państwa, informacja z dziś. Prezes UOKiK-u, Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, zakazał Agorze przejęcia Eurozetu, bo według Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów w wyniku takiej koncentracji powstałaby silna grupa radiowa, mogąca, uwaga, ograniczać konkurencję na rynku reklamy radiowej oraz rozpowszechnianie programów radiowych, bo byłyby wtedy dwie grupy, tylko już takie potężne, RMF i Eurozet. No i teoretycznie UOKiK, taki urząd monopolowy, przypomniał, że Agora ma już inną wydawniczą i radiową działalność, więc jeszcze grupa Eurozet do szczęścia spowodowałaby monopol. Tylko niedawno, przed chwilą, rząd za pomocą PKN Orlen przejął, mówiłam o tym, nagrywałam o tym film, czytaliście o tym, słyszeliście o tym Państwo, całą grupę, największą w Polsce, wydawnictwo Polska Press, wydawnictw regionalnych, w tym 500 portali internetowych. I wówczas UOKiK nie miał zastrzeżeń. I wówczas UOKiK nie powiedział, że będzie monopol. Nie dość, że monopol, to jeszcze rządowy monopol. To jest straszne. To jest realizacja polityki Kremla także, ponieważ zmierzamy prostą drogą, już praktycznie jesteśmy jedną nogą w sytuacji, kiedy politycy PiS robią co chcą, nie tylko niszcząc Polskę i niszcząc nasze członkostwo, osłabiając bardzo, jeśli nie mogą doprowadzić teraz natychmiast do wyjścia z Unii, do czego by na pewno, jestem pewna, z rozkoszą doprowadzili, to przynajmniej mogą skrajnie nas osłabić w tej Unii, sprawić, że jesteśmy nieważni. No i teraz już jesteśmy jedną nogą w sytuacji, że państwo, wy jako odbiorcy, widzowie, słuchacze, zostaniecie ślepi i głusi, bo już prawie nie będzie mediów, silnych mediów, które będą wam mówić jak jest, będą demaskować tę kremlowską politykę PiSu, o której tak naprawdę nie powinno się nagrywać tak jak ja to robię od czasu do czasu filmów na YouTubie, czy mówić w programach gdzieś tam raz na 10 programów. O tym się powinno mówić codziennie. Powinno się informować o tym Polaków.
Ponieważ Polacy powinni się zacząć tego bać, bo jest się czego bać. W Europie, w Parlamencie Europejskim, Komisja Europejska, w wielu krajach europejskich już od dawna wiadomo, że jest takie zagrożenie tą rosyjską polityką, graniem na osłabienie Unii Europejskiej, dezinformacją. Powstają specjalne ciała, komisje do badania, zwalczania tej dezinformacji. W Polsce nic, cisza, jakby tego nie było. Kwitnie realizacja polityki Kremla przez najwyższe polskie władze państwowe. Ostatnim elementem tej układanki jest właśnie domknięcie się systemu, uciszenia, wyciszenia, pozamykania niezależnych mediów. Nie pozwoli już się niezależnym mediom urosnąć, ta władza na to nie pozwoli, ta władza będzie powiększać swoje wpływy. Ja bym się wcale nie zdziwiła, jakby Orlen kupił grupę eurozet. No, jeśli jeszcze ze dwie transakcje uokik zablokuje, to się okaże za chwilę, że Orlen jest jedynym kupującym i wtedy zobaczycie, i wtedy to nie będzie monopol. Bardzo mi przykro, że tak jest. Mam też poczucie, no mam poczucie, że jest sens o tym mówić, bo mówię, ale mam poczucie, że to jest wołanie na puszczy, w sensie nic to nie zmieni niestety, bo to już ta potężna machina, wobec której jesteśmy małymi pyłkami, się toczy. No ale cóż, dopóki mogę, to mówię, bo jak mówił Wojciech Młynarski, róbmy swoje, a nuż co coś da. Obserwuję z ciekawością dalsze wydarzenia w Ameryce. Państwo na pewno też, więc będziemy dalej rozmawiać. Tyle Wam chciałam powiedzieć, że niestety trwa realizacja polityki Kremla w Polsce, ale patrzmy dalej, co będzie, będziemy się widzieć i będziemy rozmawiać. Do zobaczenia.